Dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, wydarzenie dnia. Wydarzeniem dnia jest to, Szanowni Państwo, że no praktycznie to jest koniec bajek Karola Nawrockiego i jego ekipy na temat relacji z Donaldem Trumpem. Wiecie Państwo, Karol Nawrocki bardzo czekał na telefon od Donalda Trumpa po tym ataku dronów rosyjskich na Polskę. To znaczy tej próbie wybadania naszej determinacji, tego jak będzie działało NATO, i tę próbę zdaliśmy. A rzeczywiście musimy rozmawiać z państwem zawsze szczerze, mimo tego, że pan generał Kukuła nie miał najwyższych u nas ocen. Pan generał Kukuła w wywiadzie z panem redaktorem Kraśką powiedział rzecz, tylko której należy przyklasnąć i to była bardzo ważna wypowiedź, bo pan generał Kukuła powiedział na pytanie i na te wszystkie ataki, że ten atak dronów został odparty, czy zostały zestrzelone przy użyciu niezwykle drogich środków natowskich, że nie mamy jakichś adekwatnych do, powiedzmy, tanich dronów i że te, które zestrzeliły te drony i częściowo zmusiły do lądowania, no to to jest niewspółmiernie drogie do tej wartości tego drona. I Kukuła powiedział, że nawet gdyby miały kosztować 100 milionów dolarów taki pocisk, oczywiście to jest taki przykład, on nie kosztował tyle, no to nie zawaha się pilot i nie zawahają się dowódcy, żeby wydać taki rozkaz, bo taki dron mógłby zabić chociażby jednego Polaka. Życie jednego Polaka jest dużo ważniejsze od tych setek milionów dolarów. Świetnie. I tej argumentacji, szanowni państwo, no, nie można się przeciwstawiać. Świetnie tak generał powiedział. Cieszę się, panie generale. To jest niezwykle istotne. Natomiast jeżeli chodzi o ekipę Karola Nawrockiego, zwróćcie państwo uwagę, Karol Nawrocki nie spotkał się z redaktorem Rymanowskim. Miał mieć z nim wywiad. Odwołał ten wywiad. Pierwszy raz Rymanowski był bardzo zdziwiony. Czekał w Belwederze Rymanowski, bo Nawrocki czekał. Nawrocki czekał, ja się wcale mu nie dziwię, to jest niezwykle ważna sprawa dla kontakt z Trumpem. I telefon nastąpił. Najpierw była odpowiedź pana Rubio, no, która, wiecie Państwo, ta odpowiedź jest dla nas niezwykle zła, bo pan Marco Rubio odpowiedział, że oni nie będą w tej chwili sobie psuć relacji z Rosją i oni będą po prostu ocieplać te stosunki. To jest coś niebywałego. I po tym ta rozmowa nastąpiła. Rozmawiał z Donaldem Trumpem Karol Nawrocki i ja Państwu przeczytam, jak ta rozmowa przebiegała. A przeczytam Państwu również, czego oczekiwał. Wirtualna Polska. Trump wyśle do Polski dodatkowe siły, Przydacz mówi w rozmowie z Nawrockim. Donald Trump mówił także o możliwości zwiększenia wojsk USA w Polsce. Powiedział w programie Tilt Marcin Przydacz, szef Biura Polityki Międzynarodowej w Kancelarii Prezydenta. Pytany o rozmowę amerykańskiego prezydenta z Karolem Nawrockim. To była dobra rozmowa, stosunkowo długa, której celem było przede wszystkim przedstawienie faktów, co się wydarzyło w Polsce. Sądzicie, że Trump nie wie, co się wydarzyło w Polsce? Ważne było kluczowe, żeby nasz sojusznik, pan prezydent Trump, miał pewną w tym zakresie informację, <laughs> mówił w programie szef Biura Polityki Międzynarodowej Kancelarii Prezydenta RP. Oni tylko jedni mają informacje i Trump nie wie. Donald, to my potrzebujemy informacji wywiadowczych od Stanów Zjednoczonych, bo oni mają najlepszy wywiad elektroniczny na świecie. To Trump powinien nas wspomóc, tak jak wspomagał nas Joe Biden tymi informacjami. Tak. Donald Trump komplementował decyzję po stronie polskiej armii. To prawda. W sensie po stronie sił sojuszniczych. Jasnym jest, jak mówi prezydent Trump, że jeśli coś wlatuje na terytorium Polski, to jest obiekt wrogi i należy to zestrzelić, dodał, który przysłuchiwał się rozmowie z Nawrockim. Dopytał, czy padły z ust Trumpa słowa potępiające Putina. Słuchajcie teraz. Przydacz powiedział, że całość rozmowy była prowadzona w sposób niejawny, więc w szczegółach nie może jej przekazywać. Jedna i druga strona wskazywała na perspektywę Władimira Putina jako agresywną, ale nie potępił Putina. Rozumiecie Państwo? I tak to po prostu ta rozmowa przebiegała i w tym samym czasie pan DJ Vance powiedział tak. Szokujące słowa DJ Vance'a za Onetem. Wiceprezydent USA Jd. Vance udzielił wywiadu w znanym w USA programie The Matt Gaetz Show. Wywiad został opublikowany w nocy. Ostatniej nocy Vance przekazał nim, że Donald Trump nie widzi żadnego powodu, by dalej izolować Rosję gospodarczo, z wyjątkiem kontynuacji konfliktu. Donald Trump chce, a co to jest kontynuacja konfliktu, że atakuje NATO? Bo on zaatakował NATO po prostu. Donald Trump chce, aby zabijanie się skończyło i byłby otwarty cały szereg porozumień gospodarczych korzystnych dla Stanów Zjednoczonych Ameryki, gdyby udało się osiągnąć pokój. Podkreślił, że prezydent USA nie widzi żadnego powodu, by dalej izolować Rosję gospodarczo, z wyjątkiem kontynuacji konfliktu. Bądźmy szczerzy, niezależnie od tego, czy lubisz Rosję, czy nie, czy zgadzasz się z jej argumentami dotyczącymi konfliktu, czy nie, faktem jest, że ma ona dużo ropy, dużo gazu, bogate zasoby mineralne, powiedział Vance. Stwierdził ponadto, że Biały Dom jest na dobrej drodze do zmniejszenia liczby nielegalnych imigrantów w Stanach Zjednoczonych około 8 milionów przed końcem kadencji Trumpa. Jeśli deportacje będą kontynuowane w obecnym tempie, właściwie chciałbym zwiększyć tę liczbę, dodał. Robimy ogromne postępy, będzie to długotrwały proces. Czyli no, mamy jasną odpowiedź. To jeszcze nie jest wszystko, bo dowiadujemy się również, że Donald Trump złożył życzenia Łukaszence. Na spotkaniu w Mińsku wysłannik prezydenta USA John Coale, na szczęście efektem tego spotkania było zwolnienie 52 zakładników, w tym Polaków. Dlatego przyznam się Państwu, że zamknięcie granicy przez rząd białoruski, tam tworzą się wielkie kolejki, Białorusini masowo chcą uciekać z kraju. Spodziewam się, że ten argument tam bardzo mocno przeważył. I co wysłał do Łukaszenki Donald Trump? Na spotkaniu w Mińsku wysłannik prezydenta USA John Coale przekazał prezydentowi Białorusi Aleksandrowi Łukaszence list od Donalda Trumpa z ciepłymi gratulacjami i życzeniami. Donosi korespondent Biełta. Modlimy się o Twoje zdrowie i dobre samopoczucie oraz dobre dalsze postępy w realizacji naszych wspólnych celów w imieniu Stanów Zjednoczonych i Białorusi, czytamy w dokumencie. No i po tym, że po wizycie pokazała się ta informacja, że zostało zwolnionych 52 więźniów, zakładników Łukaszenki. Bardzo ciekawy jestem, czy jest pan Poczobut zwolniony. Bardzo bym się cieszył, gdyby był zwolniony, bo to jest polski bohater. A czego oczekiwał? Wiecie Państwo, wcześniej oczekiwał od tego Nawrocki, że dostaniemy samoloty, dostaniemy baterię Patriot, że dostaniemy żołnierzy. No, CNN opublikowało taki wywiad, w którym gdyby pokazał tę listę, o którą będzie prosił Karol Nawrocki. Nie usłyszeliśmy żadnych konkretów, usłyszeliśmy tylko jesteśmy z wami, jest w porządku, dobrze, żeście zestrzelili. To Czesi wysyłają nam swoją specjalną jednostkę śmigłowców, generał Petr Paweł, która specjalizuje się między innymi w zestrzeliwaniu dronów. Wiecie Państwo, gdyby tam były konkrety, to dobrze wiecie, że wychodziłby Nawrocki, by w tym swoim słynnym puszeniem się, bo on tak robi, nam prezentował, że on jest naszym zbawcą i że on jako jedyny ma ekskluzywny kontakt z administracją amerykańską, w szczególności z Donaldem Trumpem. Jak widzicie Państwo, po tym telefonie cisza. Mamy inne sygnały, o których tu czytałem. Prawdziwa dyplomacja to jest to, że po działaniach pana ministra Radosława Sikorskiego odezwały się Chiny. Odezwały się Chiny i twierdzą, że na zgromadzeniu ONZ-u będzie teraz poruszana kwestia ataku dronowego na Polskę. I to jest niezwykle ważna informacja. Donald Tusk i jego ludzie zadecydowali bardzo naprawdę twardo po zatrzymaniu polskiego duchownego o tym, żeby zamknąć tę rosyjsko-białoruską bramę do Chin, czyli tą trasę kolejową, między innymi nasz terminal przeładunkowy w Małaszewiczach. Jak widzicie Państwo, to jest bardzo duży cios dla Łukaszenki i duży cios dla Putina. A w tym czasie z Polski pojechał pierwszy pociąg osobowy do Chin. Bardzo dobrze, Chińczycy, światowe mocarstwo, działają pragmatycznie. Jak widzicie, ta odpowiedź na inicjatywę ministra Sikorskiego jest. Ciekawe, czy gdyby taką inicjatywę pokazał Przydacz, czy nie wiem, kto tam jeszcze mógłby pokazać od Nawrockiego, czy pan Bogucki, Czy może Andruszkiewicz, a może pan Cenckiewicz, to najważniejsi dyplomaci chińscy tak szybko by zareagowali. Po prostu Sikorski pokazał im wszystkim, jak robi się dyplomację, jak działa dyplomacja. Ja ciekawy jestem, czy ich to czegoś nauczy, bo bajki o tych rewelacyjnych kontaktach, ekskluzywnych kontaktach Karola Nawrockiego z Donaldem Trumpem się skończyły. Mnie to się taka sytuacja na szczęście nie jest aż tak groźna, jak była, ale kojarzy mi się z jednym 3 września 1939 roku Anglia i Francja wypowiedziały Niemcom wojnę. Była euforia. Moja mama była całą okupację i powstanie w Warszawie. Mówiła, jak ludzie się cieszyli, szli pod ambasady francuskie i brytyjskie. Czekali, że zaraz będą tutaj naloty na Niemcy, że będą już wojska sojusznicze przychodziły tutaj z odsieczą. Mój ojciec w tym czasie przebijał się z tą grupą generała Bołtusia do Warszawy. Został ranny w rękę pod Burakowem. Później dostał się do niemieckiej niewoli i uciekł. A pomocy nie było. Tam była dziwna wojna. Zostały rzucone ulotki <laughs> na Niemcy. Wychodzili przed okopy, opalali się, nikt do siebie nie strzelał. Także tak to wyglądało. Dopiero Hitler w 1940 roku zaatakował i praktycznie z Francją poradził sobie jeszcze szybciej niż z Polską. Także historia jest nauczycielką życia i miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Tutaj rząd zareagował bardzo dobrze i rzeczywiście tylko te różnego rodzaju dyskusje o tym, żeby wprowadzić cenzurę, nic z tego nie będzie. Naprawdę Polacy mają swój rozum i wiedzą, gdzie jest rosyjska propaganda, białoruska propaganda czy inna, a gdzie jest prawda, której każdy się może spodziewać i każdy ma prawo otrzymać prawdziwe informacje. My za krytykę premiera Tuska już jest, kiwa nam się palcem, grozi nam się. Ale my Państwu obiecaliśmy, zawsze powiem prawdę. Wy sami ocenicie, czy to jest propaganda, czy prawda. Do widzenia Państwu. Dziękuję.